Trzecioosobowa rozgrywka RPG, czyli Bound by Flame, w Polsce zagości już 9 maja. To wtedy poznamy najemnika, który gości w swoim ciele demona, władcę ognia. Jednak nie zawsze mamy nad nim pełną kontrolę i często stajemy przed wyborem zły czy dobry uczynek. Lecz zanim jeszcze będziemy rozważali tę opcję, wykreujemy swoją postać, dobierając jej wygląd, a także podstawowe statystyki. Do wyboru jest jedna z trzech klas: wojownik, skrytobójca i mag ognia. Fabuła jest podzielona na rozdziały, których długość jest kształtowana przez postępowanie bohatera. W naszej podróży mogą nam towarzyszyć różni ludzie, których spotykamy w trakcie gry. Otwarty świat, również w warstwie fabularnej, jak i rozwój postaci, w którym wszystko zależy od wyborów gracza. Tak prezentują się założenia Sui Generis, czyli CRPG autorstwa studia Bare Metal Entertainment. Produkcja, której premiera będzie miała miejsce 21 maja, oferuje nam nieliniową fabułę, cechującą się nie tylko brakiem konkretnego celu, jaki ma zostać osiągnięty, ale także zatarciem granic między dobrem i złem. Akcja gry rozgrywa się w mrocznym uniwersum fantasy, w którym króluje intryga i zdrada, zaś bohater jest pozornie zwykłym wieśniakiem. Co ciekawe, nie ma opcji dowolnego zapisu i odczytu stanu gry, co sprawia, że każda podjęta decyzja jest nieodwracalna. Interesująco zapowiada się także nietypowy, jak na grę z tego gatunku, system zadań, które nie opierają się na standardowym znajdź i przynieś. Twórcy znacząco okroili rolę walki, bowiem nie stanowi głównego elementu rozgrywki. Poza tym Sui Generis ma cieszyć oko rzutem izometrycznym, szczegółową grafiką oraz animacjami generowanymi proceduralnie w oparciu o kształty obiektów, dzięki czemu interakcje mają unikalny charakter, a każde starcie wygląda inaczej.
Ah, Geron, how nice.
Przygodówka typu point and click, będąca zarazem kontynuacją
Sit. Sit.
Are you Father?
The Dark Age Chains of Sentif, czyli Klątwy Wron, stworzona przez studio Daedalic
Yes, sit down. Did you find this place all right?
Yeah.
Entertainment, wprawdzie swoją premierę miała już w zeszłym roku, ale
I was told that you sell a spell which can permanently change a person's form.
A person's or an animal's, but everything in its time.
9 maja pojawia się właśnie w Polsce. Memoria jest typową grą z tego gatunku. Polega na zwiedzaniu kolejnych lokacji, znajdywaniu i łączeniu przedmiotów, rozmawianiu z postaciami niezależnymi oraz rozwiązywaniu zagadek logicznych.
The six legs open the six locks.
Sama fabuła rozgrywa się w 5 stuleci po tym, jak księżniczka Sadaja pochodząca z odległej krainy Fasar wyruszyła na pustynię Gorian, by stawić czoła panoszącym się tam demonom.
By all 12 gods! This is going so well. I know you just want to help, but I can manage.
Bohaterem jest młodzieniec o imieniu Geron, którego zadaniem jest rozwikłanie tajemnicy zniknięcia wspomnianej księżniczki.
We'll have to glue it.
A killer still roams in the guts of this city, and you let him walk away.
Ogromny świat, który możemy zwiedzić dzięki szybkiemu przemieszczaniu się na pajęczynach.
Have you done your best to stop him, to bring this murderer to justice?
Tak, to The Amazing Spider-Man 2. Premiera kolejnej odsłony serii jest przewidziana na 2 maja.
You were gifted with wonderful powers, but still you are unable to track down the prey who matters most to you.
Już wtedy będziemy mogli cieszyć się nowymi trybami walki, których nie było w części pierwszej. Nie jest to jednak jedyne ulepszenie. Pojawią się nowe zestawy ciosów i możliwość wykorzystania w starciach pajęczyn.
Now I will make you what you were meant to be.
Oprócz tego są też elementy zupełnie świeże, jak na przykład system śledzący zachowanie gracza.
Hunter.
Za dobre uczynki, czyli ratowanie niewinnych ludzi, dostaniemy różne nagrody. Wątek Petera Parkera został znacznie rozbudowany i dodano do niego nowe misje, głównie polegające na dochodzeniach. Pod względem fabuły produkcja jest kontynuacją swojej poprzedniczki i nie ma dużego związku z ekranizacją filmową.
Never forget what you do defines who you are. Let's see if a hero or a menace will crawl from the dark.